Cyfryzacja i internet przede wszystkim przyniosły nieprawdopodobną zupełnie rewolucję w działaniu, przede wszystkim działaniu dydaktycznym historyków sztuki, ale także w działaniu muzealnym. Bogactwo świata wizualnego, który udostępnia internet, jest czymś, jestem szczęśliwa, że tego dożyłam. Ponieważ jestem popularyzatorem i uważam, że to jest pewien rodzaj społecznego obowiązku uczonych, żeby nie zamykali się w wieży z kości słoniowej, wiążę z tym tego rodzaju nadzieję. Mianowicie w historii sztuki, która jest taką dyscypliną, która budzi duże zainteresowanie niefachowców. Wiadomo, że są takie dziedziny, także w humanistyce, które są bardzo wąskie, trudne, jakby zamknięte w sobie. Natomiast sztuką interesuje się bardzo wielu ludzi i to szerokie zainteresowanie dla sztuki na ogół jest zaspokajane niskiej jakości popularyzacją. I to otwarcie dostępu do książek naukowych, wydaje mi się, stwarza szansę dla większej ilości ludzi dotarcia do książek, które wydawały im się zbyt trudne, albo na przykład jako książki naukowe były publikowane w bardzo niskich nakładach, a które są napisane w sposób całkowicie przystępny. I główna moja nadzieja, wiązana właśnie z takim pełniejszym czy pełnym dostępem do książek naukowych o sztuce, to jest to, że ludzie nieprofesjonalnie zajmujący się sztuką, nią zainteresowani, nie będą skazani na głupie albumy, tylko będą także sięgali do książek, że tak powiem, z wyższej półki. No, ja długo żyję i napisałam sporo książek, każda jest zupełnie o czym innym i w zupełnie innym stylu. To były książki wydawane szmatławo w latach 70. czy 80., byle jakie, rozpadnięte. Sama czasami nie mam ani jednego egzemplarza. Także nie wstydzę się tych książek, bo może jeszcze to warto powiedzieć, że się ich nie wstydzę. Ja wiem, że one, prawda, się zestarzały. Uwielbiam takie określenie Jacques'a Derridy, że prace akademickie są biodegradujące się. No ja wiem, że one są biodegradujące się, ale no coś tam może czasami zostaje. Natomiast to, że one będą gdzieś krążyć w sieci, jest dla mnie tylko wielką radością. Ja nie czuję się jakąś taką zachłanną, zazdrosną, zawistną właścicielką swoich praw intelektualnych. No, upublicznianie swego dorobku online jest moim zdaniem właśnie cudownym wyjściem do szerszego świata, do innych czytelników, do innej publiczności, a także zapewnia takie dłuższe trwanie. Dłuższe trwanie. No, wiadomo, że książki papierowe, one gdzieś tam giną po bibliotekach, po zbiorach, przestają funkcjonować. Natomiast jednak funkcjonowanie online na pewno otwiera znacznie większe szanse.